Siemano w kolejnym odcinku na tym kanale nie ma z niczego. Dzisiaj podsumujemy całe wakacje, bo to jest ostatni dzień wakacji. Sad. No niestety. Co poradzić, dzisiaj podsumujemy całe wakacje na moim kanale. Niestety pierwsze wakacje bez daily, bo w 2021 zacząłem nagrywać. W 2021 wakacje były daily wakacyjne, w poprzednie wakacje też, w tym roku tylko nie było, niestety. Przepraszam was za to. Może kiedyś indziej zrobimy. Więc no. Dobra. Zaczęliśmy wakacje od odcinka o tego właśnie. Czekajcie, bo tu jakaś reklama się pojawiła, więc czekajcie. A u mnie psy szaleją. Nie można. Dobra. Dobra, może ją pominąć już. I wbijaliśmy na tym odcinku Jessie na 20 rank. Jeszcze na tym najnowszym koncie. Nie wiem, czy to było coś istotnego tutaj pokazywałem. Ale mówię, że w tym zacząłem odcinkiem, bo chyba wakacje, jak dobrze pamiętam, 23 czerwca się rozpoczęły. Więc kolejny odcinek to był z Xabaxem, walczyłem potem z Antkiem. Potem, o, moja cała historia. Już nie wiem, czy tu miałem już 100 kafli. Znaczy 100 kafli, chciałbym jeden kafl. Ten, no. Dobra, zobaczmy, co tam pitole.
Dzisiaj opowiem moją całą historię, moją historię.
Czekajcie, wróćmy do teraźniejszości.
Więcej grać. No i właśnie wtedy wbiłem moje pierwsze 10 tysięcy pucharków.
Dobra, to... A, to jest w Brawl Stars, ale dobra, walić. Tutaj doprzewinimy na końcówkę.
Spróbuję ją przedatakować tu.
A, bo już graliśmy dawniej. No, dawnie. Dawnem to... Dawnem to Nadia jest, ale dobra.
O, pokazywaliśmy moje konto w Squad Busters, bo wtedy zacząłem pierwszy odcinek Squad Busters. Grałem od premiery w maju. Ja pamiętam, byłem przy Królewskim Świecie. Teraz mam 80 któryś teraz poziom, a tu miałem 48. Był jeszcze event z tymi, ale tu mało grałem w nim. Nie to co w tym lawowym. I może jednostki pokazywałem. Patrzcie, te oferty były. Tu było takie chyba 50 mogłem dokupić, tam 20 tych pancake'ów za 10 kafli. Dobra, kogo miałem na trójce? Tego kurczaka. Bo ja już mam tego. Mam barbarzy... Już jest. Czekaj. Patrzcie na mój ten, dobra. Nie umiem wymówić. Powiększę to. Popatrzcie. Mam już. Czekaj. 3 gwiazdki, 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 3 gwiazdki. Chyba 3 gwiazdki, nie pamiętam. 3 gwiazdki, 3 gwiazdki, to było 3 gwiazdki, chyba nie. Nie, 3 gwiazdki, 3 gwiazdki, chyba. Nie wiem. Ale jeszcze były mega wtedy. Ale dobra, nie zajmujemy się teraz Squad Busters. To kiedy odzyskałem moje konto, chodźmy, wejdźmy w ten odcinek. Dobra. 34 kafle, teraz 38. Przez miesiąc wbiłem, 2 miesiące chyba. Którego to było? Dobra, przez 2 miesiące, prawie 2 miesiące wbiłem 4 kafle. Więc nie wiem, czy to dobry wynik, czy nie, ale pewnie kijowy. Dobra. A tak to się prawie w ogóle nic nie zmieniło. Czekaj, przewinę tutaj, bo to... Czekajcie, rangi chcę zobaczyć. O, dobra, tu miałem silvera, mam teraz golda trójkę. Na tym koncie, wiem, to też niewysoko. Już mam 1200 winów 3 na 3, wiem, ponad. I 1100 duo, dalej to 600 coś chyba. 16 pasy mam, już czy tam 14, nie pamiętam. Ile zadymiarzy miałem? 72, teraz nie pamiętam ile mam, ale mi brakuje bardzo mało, 70 chyba 9 mam, jak się nie mylę. Najniższe rangi, najniższe rangi. O, tu chyba. To już mam na 20, mam 20, mam 20. Tego nie wiem, to chyba mam. To mam. Chyba, nie wiem, nie pamiętam już kogo miałem, ale no.
Dobra. No a nie będziemy po kolei wszystkiego, od całego, wszystkiego, wszystkich odcinków przewijać. Tu zlewelowałem te, to wysadziłem na Barczowicach, już dawno Barczowic nie nagrywałem. Tu o darmowym kurczaku wspominałem, tu z Oliwce grałem w Stumble Guysa, o. To podróbka, najlepsze skiny z każdego. O, możemy wejść w odcinek ten. Tylko wyciszyć, żeby debil nie gadał. I tutaj miałem jeszcze zniżkę, była wtedy, czekać, zobaczyć konto. 36 tysięcy. Więc w niecałe kilka tygodni, 3 tygodnie wbiłem z dobre. To teraz widać, że mało wbijam. Już nie jest aż tak dobrze. Jeszcze na kita zbierałem. A nie, już kita odblokowywałem. A potem zbierałem na Sandiego pewnie i dalej nie odblokowałem. Bo Clancy się pojawił. O, jeszcze tego skina kupywaliśmy. Na odcinku bardzo ładny, fajny skin, jeszcze nim nie grałem. <laughs> Przyznaję się, bo Tarą jeszcze nie grałem. Dobra. Czekajcie, bo mi... Czekajcie, Jezu, ja nie mieli kiedy miauczeć. O, mój serwer. Pierwszy odcinek z serwera. Czekaj, pokaż, a nie OBS-a pokazujesz. Dobra. Jakiś zegarek pokazuję, mam. Teraz zaraz powiem, co wam się tu pozmieniało. Pozmieniał się kompletnie cały spawn, tego już nie ma. O wiele ładniejszy jest ten snowboard. Inaczej wygląda strefa PvP. O wiele. Czekajcie. Może gdzieś taba pokażę. Ale chyba tab się nie zmienił. No a tab się nie zmienił chyba. Czekaj, widziałem gdzieś. O! Tab się coś zmienił? Nie, on dalej tak samo wygląda. Tylko data się zmieniła, bo jest inny dzień po prostu. Dobra. Jak zacząć na moim serwerze? O, tutaj przedstawiałem najnowszą aktualizację, przez ten błąd zdobyłem to, 5 i tak dalej, to są najnowsze. Ten film można powiedzieć, że ostatni w wakacje.
Który mega fajnie się przyjął jak na koniec wakacji. Dziękuję wam za to. Dobra. I to po prostu pokazywałem. No i nikt nie napisał tego, jest za późno już, koniec, już nie pozdrowię. Bo nikt nie napisał, ja się z wami żegnam, na razie i pa.